Fajnie?
Zajebiście.
No to dobrze.
Kotu, kurwa. Jak się nazywa w ogóle ten chłopak na górze? Ten instruktor cały?
Tomek.
Tomek. Wypchnął mnie, bo kurwa sam bym nie skoczył.
No.
No wiesz, mówi, zostałem ready, set, go. Ja mówię, jeszcze chwilę, chcę popatrzeć. <laughs> Kurwa, zajebiście kot.
Kręć, kręć.
Ci wrażenie.
Jeszcze raz?
No raczej.
Naprawdę? Dziś?
No proste, no dzisiaj.
No. Ty jesteś kamerzysta od tego momentu.
Ja się trzęsę.
Wiesz, mi nogi latały, miałem całe łapy spocone. Na początku jest najgorzej.
Ale uśmiech jest, zadowolony.
A.
Tak.
Podziwiam was, naprawdę.
<laughs> Dziękujemy. Spokojnie, za chwilę sam się podziwiam też. Tak się go stoimy. I teraz tak jak tutaj kolega ci mówił wcześniej, o to się zapytałeś, będziesz trzymał tą fioletową tasiemkę w tym miejscu, za chwilę ci ją dam do ręki. I żebyś jej nie puszczał, chyba że bardzo chcesz stwierdzić w locie, że czujesz się ok. A, obróć się jeszcze do zdjęcia. Uśmiechnij się tam. <laughs> Jest uśmiech. Okej. Czyli wiesz, o co chodzi, tak, z tasiemką. Tutaj w tym miejscu będziesz się trzymał pod chwytem.
Poczekaj.
O tak. Trochę niżej. O, w tym miejscu. To jest mięciutko. Tutaj w razie czego, żebyś dołożył prawą rękę. Jeśli będziesz chciał oczywiście, lub tutaj. Tak? Jakieś pytania? <laughs> Po co to robimy? <laughs> Zaraz zobaczysz.
Dlaczego nie mogę ani perfum kupić?
<laughs> Dobry tekst. A wiesz co, odpowiedz na to pytanie po skoku, ok? Co byś wolał? Jak będziesz pamiętał oczywiście, to co ci teraz powiedziałem.
Czekaj, czyli tak. Odepniesz mnie, podchodzę, zamykam oczy i budzę się na dole, tak?
<laughs> Mniej więcej tak. Mniej więcej tak. Dobra, weźmy do połowy długości. Spokojnie, jeszcze spokojnie. Jeszcze nic nie robimy.
Jeszcze momencik, dobrze?
Jeszcze raz?
Momencik, tylko jeszcze się popatrzę.
Poopalasz się, dobra. Dobra, też puścisz, teraz tak.
A już momencik, poczekaj, dobrze?
Okej, tylko teraz jedną rzecz, którą chciałbym się wymusić, to jest twoja ręka za bardzo tam krąży.
Mhm.
Zobacz od razu tutaj, ok?
Czekaj.
Widzę, że krąży, a to nie jest dobre. Jak będziesz gotowy, podejdziemy do krawędzi. Ok?
Mhm.
Jeszcze momencik.
Teraz tak, złym nawykiem jest patrzenie na dół. Patrzymy na horyzont.
Aha, już tak pięknie jest tutaj.
Tak, tak jest pięknie. Jest ładnie.
Jeszcze raz, jak z tymi nogami?
Teraz tak, tą nogą będziesz wychodził, tą to ci ją pukam, tak, żebyś czuł?
No. No.
I na te supermarkety.
Dużo osób mdleje?
Mdleje?
Mhm.
Znaczy, jeśli czujesz się źle, to możemy zrezygnować.
Czuję się bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. No to nie, no mdleje nie, bardzo rzadko, to jest elita elit, no.
Pytam tylko z ciekawości. Dobra.
Okej?
Którą do przodu?
Ja musimy podejść. Musimy podejść do krawędzi. Jeszcze, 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 ja ci powiem, jeszcze, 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 spokojnie, nie patrz w dół, nie patrz w dół. Jeszcze podejść. Rób tip-topki sobie, tak, tak, tak. O, dokładnie tak. I ta noga, pamiętasz, lewa, do przodu wyskakuje, tak?
Mhm.
Troszeczkę bardziej się w prawo skręć. O, tak całkiem, dobra. Gotowy jesteś?
Jeszcze moment. Najgorzej jest kurwa czekać, co?
Tak, to jest najgorsze.
Zamiast... A możesz mi delikatnie pomóc w sensie, że mnie pchniesz?
Pomogę ci delikatnie. Tylko powiedz, że jesteś gotowy.
Jeszcze bardzo ładne są widoki, mogę popatrzeć.
<laughs> Oczywiście.
Wiem, że...
No wierz mi, że nie jesteś ani pierwszy, ani ostatni, który się tu stresuje.
Kurwa, jestem obsrany strasznie, mimo że po górach uwielbiam chodzić.
Ale wiesz, w ogóle się nie każą skakać.
<laughs> To fakt, ale raz już spadałem, miałem przyjemność tą.
No to teraz to spotykasz naprawdę długo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i bach o ziemię.
Nie, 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 8.
Żartuję. 8 sekund.
2 8 to byłoby 9.
9.
Jak doliczysz do 9, to znaczy, że jest źle.
<laughs> O, rany, rany, dobrze.
Dobra, gotowy?
Świecie kochany.
Okej.
W tą stronę.
Tak jest. I lewa noga do przodu. Gotowy?
Lewa noga do przodu.
Dobra, jedziemy.
Na 3, 4. Czekaj jeszcze moment. Kurwa, czemu czekam?
Im dłużej, tym gorzej. Wierz mi, że coraz, coraz gorzej będzie.
Wiem.
Po prostu liczymy, ok?
Wiem. Do ilu?
Ready, set, go. I lecisz.
Ready, set, go i ja... Poczekaj jeszcze momencik, pół minutki mi daj to dosłownie. Bo jestem obsrany, no kurwa.
Dziwne nie jest, no stoisz na 222 metrach. <laughs>
Jest pięknie. A powiem jej, żeby to był ostatni kurwa prezent tego typu.
Wiesz co? To samo powiedz po skoku, ok? Zobaczymy, czy będziesz tego samego zdania.
Aż tak mówisz?
No, różnica jest naprawdę ogromna, to co zrobisz.
Ale wiem jedno. Drugi raz się nie skacze.
<laughs> Dobra, jedziemy, ok?
Moment, moment, jeszcze chwilkę dosłownie. Och, za długo?
Za długo czekasz, za długo czekasz, tak.
Dobra. Na trzy, czekaj, czekaj, czekaj.
Ready, set, go!
O kurwa, zajebiście.
Ja pierdolę, jak fajnie. Ja pierdzielę. <laughs> Zajebiście. Ale obsrany byłem tak na górze, że kurde.
Tylko to, że mieliśmy ci nie dać koszulki, cię przekonało. Gratuluję.
Dzięki. Ja.
Fajnie?
Zajebiście.
No to dobrze.
Kotu, kurwa. Jak się nazywa w ogóle ten chłopak na górze? Ten instruktor cały?
Tomek.
Tomek. Wypchnął mnie, bo kurwa sam bym nie skoczył.
No.
No wiesz, mówi czasem ready, set, go. Ja mówię, jeszcze chwilę, chcę popatrzeć. No kurwa, zajebiście kot. Jakie wrażenie. No raczej.
Naprawdę?
No proste, no dzisiaj.
Ja się trzęsę.
Wiesz, mi nogi latały, miałem całe łapy spocone. Na początku jest najgorzej.
Ale uśmiech jest, zadowolony. To co,
Jeszcze na tym kurwa, na tym podejście jeszcze, kurwa.
jeszcze raz chcesz?
No raczej. Kot. <laughs> Mówiłem mu to samo co tobie, że wiesz, że nie mogłaś mi perfum kupić?
No ale to muszę sobie poczekać, żeby była taka luka.
A to nie, to spoko.
No to spoko, zaryzykujesz wtedy?
Nie, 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 poczekamy chwilę, zobaczmy, ile będzie trzeba czekać mniej więcej. Ja sobie chwilę odpocznę.
Chodź.
To ja tylko poczekam.
No.
Naprawdę wrażenia są spoko. Spodnie już zmieniłem, to tamte były całe tak <laughs> zarobione zajebiście.
Dobre uczucie, nie? Jak się wyjdzie pierwszy krok.
Kurwa, w ogóle przejebane jest na górze, kurwa, czekać i zwlekać, jak ja to robiłem. Bo się, kurwa, coraz bardziej byłem obsrany, no.
Nakręcasz się jeszcze bardziej, co nie?
Pomógł mi tam Tomek, nie Tomek, ten instruktor cały wypchnął mnie i kurwa.
No. Idzie!
Już po ptakach.
Poleciał!